Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam w bardzo fajny sposób, jak poprawić mobilność w biodrach, jeżeli trenujecie brazylijskie jiu-jitsu. Zapraszam, lecimy. Do nagrania tego odcinka zmotywował mnie mój podopieczny, który trenuje brazylijskie jiu-jitsu, no i ma problem notoryczny jakby z brakiem mobilności w biodrach. Jest to zawodnik, można powiedzieć, no dość początkujący, tak, no ale jeżeli Wy już trenujecie długo, no to też dzięki temu, co Wam dzisiaj tutaj pokażę, tak, te ćwiczenia, które Wam dzisiaj pokażę, też mogą się przyczynić do tego, że jednak poprawicie mimo wszystko bardziej te zakresy w Waszych biodrach. No i teraz jak będzie wyglądało ćwiczenie? Będzie polegało na tak zwanym rozciąganiu pod obciążeniem. Jest to taka metoda treningowa, tak naprawdę taka stara radziecka metoda treningowa, czy też metoda bardziej rozciągania, która ma za zadanie wzmocnić nasze ciało, ale przy okazji rozciągnąć, tak? Czyli tutaj do rozciągania dodatkowo dodajemy sobie opór, tak? Tutaj dodamy sobie opór w postaci hantli, ponieważ on się najlepiej nam tutaj sprawdzi. Zrobimy dwa warianty, w leżeniu i w siedzeniu. Jeżeli robicie siedząc i się garbicie, czyli uciekają Wam, można powiedzieć, plecy, wykonujecie to z garbem, no to wtedy warto, żebyście to zrobili przy ścianie. Przy ścianie będzie mniejsze ryzyko, że się zgarbicie. Leżąc, no to tutaj jakby już sprawa jest bardziej prosta, tak? Tutaj jedynie co on to sugeruje, po prostu to robić na czymś miękkim, tak? Nie robić tego na jakiejś twardej gumie, żebyście sobie nie pozdzierali po prostu pleców. Siedzimy, hantle sobie kładziemy na nasze kolana, więc w okolicy naszych kolan. No i tutaj jakby stopy musimy sobie złączyć, tak? I kolana rozepchać mocno na zewnątrz, tak? Czyli pozycja trochę przypomina pozycję do ćwiczenia sit-up, która się często wykonuje w crossficie, tak? Czyli takie brzuszki. Czyli siedzimy sobie, hantle są na naszych kolanach. I teraz naszym zadaniem jest jakby jak najmocniej rozepchać kolana na zewnątrz, no i hantle mają nam dodatkowo pomóc wzmocnić to rozciąganie. Tutaj warto, żebyście sobie, gdy przytrzymacie, bo powiedzmy, że przytrzymujecie to mniej więcej powiedzmy, nie wiem, 15, 20, w porywach do 30 sekund, to rozciąganie, wracacie, tak, troszkę dajecie luzu waszym tkankom i ponawiacie. Myślę, że 3, 3, 3, 4 takie serie po mniej więcej gdzieś tam 10-30 sekund trzymania już bardzo fajnie wzmocni Wam przywodziciele, to raz, a dwa, poprawi Wam mobilność właśnie bioder.
Kolejny wariant, no to w leżeniu. Czyli tutaj tak samo, kładziemy się, hantle są na naszych kolanach. No i tutaj tak samo staram się jakby rozepchać mocno kolana na zewnątrz. Gdy przytrzymaliśmy ten określony czas, to ponownie wracamy, jakby staram się jakby złączyć nogi, dać chwilę odpocząć przywodzicielom, wykonać taki, można powiedzieć, lekki skurcz i ponawiamy rozciąganie. Dobrze, to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okazał się dla Was ciekawy i przydatny. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć. Witam Was. <coughs> Kurde. Ile wpierdala ryżu? <laughs> Czy zgodziłby się zapierdalać za miskę ryżu? <laughs> No, wiesz, nasz premier nam to proponuje. Jak będzie wyglądało ćwiczenie? A więc jak wygląda ćwiczenie? Jak będzie wyglądało ćwiczenie?